Mamy nowe, najświeższe informacje dotyczące nowej aktualizacji, jednak będzie. Obejrzyjcie ten odcinek. Po pierwsze zacznijmy od tego, że w PetSim X Leaks dał zdjęcie Prestona, który na swoim Twitterze, kiedy to było, słuchajcie, to było o drugiej. No point in countdown this short note, czyli Preston wypowiedział się, że update będzie na pewno, będzie on, że nie doda tego licznika, bo to jest bez sensu, chociaż potem napisał, że może będzie. To będzie, to się zobaczy, jak napisał. I słuchajcie, update będzie w poniedziałek, czyli prawdopodobnie jutro. Dzisiaj jest to mało prawdopodobne, żeby Preston się wyrobił z update'em, natomiast jak tu sam mówi, że najwięcej czasu mu zajęło poprawianie tego, żeby zwalczyć kopiowanie petów, natomiast update jest planowany i na pewno on będzie najpóźniej jutro. Oczywiście zanim opowiem wam wszystkie nowości i wszystkie przecieki w Pet Simulator X, chcę podziękować tutaj tylko M, nie dokończę niku, bo jest trochę obraźliwy, nie mogę tego słowa powiedzieć. Bardzo dziękuję za tego prześlicznego fanarta. A także bardzo dziękuję Kacpixowi, zobaczcie, 3700 V-Bucksów wydał z moim kodem BROTTV. Tutaj bardzo ci dziękuję, piąteczka dla ciebie, nas niesamowite wsparcie, bardzo doceniam. Dzięki, dzięki, dzięki. Przejdźmy na razie do wszystkich tych przecieków, które chcę wam pokazać, a więc słuchajcie, mamy listę petów, które prawdopodobnie będą w nowej aktualizacji, która będzie jutro. Mamy Easter Kota, Chocolate, czekoladowego hippopotama, Green Marshmallow Chick, czyli kurkę, Rainbow Unicorn, Pastel Corgi, patrzcie, będą pieski corgi w tego, Chocolate Dog, Bunny, czekoladowy królik, piesek. Jestem ciekaw, kto będzie Pastel Stock Bunny, czyli tak jak Lamb nawet jest Easter Lamb, owieczka. Słuchajcie, jestem ciekaw, który z tych petów, wy mi napiszcie w komentarzu, który z tych petów będzie mitycznym albo jakimś innym petem, legendarnym. Jak myślicie, który z tych pecików? A przejdźmy dalej, bo to nie koniec. Prawdopodobnie dostaniemy też aż dwa nowe huge pety. Huge Rainbow Unicorn oraz Corgi. Moi drodzy, Corgi też będzie. Czekajcie, gdzie tutaj? Tutaj jest. Tutaj od RGLX oczywiście. Pet Date Huge Super Corgi. Więc Super Corgi będzie. Super, ja bym chciał mieć tego peta. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda Corgi, to jest ten piesek. <laughs> Piszcie sobie w YouTubie przez C, Corgi i tak mniej więcej to wygląda i będę polował na tego huge peta. Mam nadzieję, że mi się uda. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o nowości w Pet Simulator X. Jak będę miał oczywiście więcej info, to dam wam znać, ale te nowe huge pety naprawdę mega super wyglądają. I co? Moi drodzy, to tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Do zobaczenia.